Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 czerwca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku. Dzisiaj lecimy sobie od 160 zł na CaseHugu. Na start przypominam oczywiście o najlepszym kodzie na całej stronie, jakim jest kod Wowka, który daje 20% więcej przy doładowaniu, darmowe skrzyneczki, giveaway od CaseHuga, giveaway, słuchajcie, ode mnie. Na każdego z tych skinów macie szansę po prostu przy wpłacie z moim kodem. No i co? Lecimy, słuchajcie, sobie z odcineczkiem, zobaczymy, jak nam pójdzie. Zaczniemy sobie odcinek, myślę, że od dwóch skrzyneczek Fizzy Gang. Zobaczymy, co tam skrzyneczki eventowe nam zaoferują dzisiaj na samym starciku. No i niestety, niestety, ale dobrze nie zaczynają te skrzynie. Nightmare, czyli skrzyneczka topowa na CaseHugu przez bardzo, bardzo długi czas, więc może, no USP Neon Noir to na pewno będzie przyzwoity trafik, więc elegancko, elegancko. No tutaj Nightmare, no Nightmare potrafi, no kurczę, znamy tą skrzyneczkę, wiemy, że to jest skrzyneczka, która potrafi zaskoczyć. 200 zł, kurde, 8 skrzynek, czy nie, no to by była głupota, dobra, to by była przesada na aktualny moment odcinka, więc nie. Pójdźmy sobie niżej, zobaczmy nowe skrzyneczki, czy są jakieś. Czekajcie, Foxiego sobie strzelę, tylko nie zamknę kartę, tylko nową otworzę. Dajmy sobie dwa razy Foxiego. To też skrzyneczka, która lubiła zaskoczyć, szczególnie, że tutaj wiecie, dostępny jest na przykład Huntsman Lore, Falchion, Gamma Doppler, klasyczna kosa Fade, Gamma Doppler Bayonet, więc są naprawdę ciekawe trafy. Skrzyneczka też jest naprawdę niezła, więc może i tym razem by się pokazał. Leaded Glass będzie jako spoko skin. No i też bardzo dobre otwarcie, no nie? Kolejny raz Foxy, kolejny raz Foxy na CaseHugu tutaj wjeżdża, czy znowu zaskoczy? No tym razem nie do końca, tym razem nie do końca. Strzelmy może Case Battle'a 2 na 2 ze skrzyneczką Foxy plus Fizzy Gang. Czekajcie, 3 razy Fizzy Gang, Nightmare i dajmy sobie Foxy'ego. Foxy jest tutaj. Dobra, 106 zł i tak to jest duża bardzo część naszego budżetu dzisiejszego, ale może akurat taka bitewka nam pójdzie. Wszystkie skrzyneczki, które już dzisiaj zostały użyte w dzisiejszym odcinku, więc wiadomo, o co chodzi. Tutaj No Man, czyli ziomeczek, który występował nawet w poprzednim odcinku, wbija do nas, więc to mocny zawodnik. Może to jest widz, więc pozdrówmy, pozdrówmy, bo ostatnio nie pozdrowiłem. No Mana jak najbardziej pozdrawiam. Tworzymy tutaj drużynę, więc No Man tym razem trzymam za ciebie kciuki. Nie tak jak ostatnio w poprzedniej bitwie, gdzie byliśmy swoimi przeciwnikami. No musi iść nam jak najlepiej, kurde. No niby jesteśmy lepsi, ale czy to jest wystarczające? Nie, to nie jest wystarczające. Nightmare, najważniejsza skrzynia, Decimator. Decimator siada na No Mana, czyli to już jest naprawdę skin mega ważny w tej bitwie, który bardzo, bardzo pomoże. Przeciwnicy mają gigantyczny problem.
żeby udało się to przegonić, więc mamy z Snowmanem zwycięstwo. Czekajcie, stworzymy jeszcze raz taką samą bitwę. Może będzie chciał mi jeszcze raz towarzyszyć. Może jeszcze raz będzie moim towarzyszem. Może z Snowmanem oboje dorobimy się dzisiaj kosek na CaseHugu. On otworzy skrzynię z kosą, ja. To by było fajne. Jeszcze na dodatek jakby to był mój widz. No ale zobaczymy, czy wbije. Zobaczymy, czy wbije. Nie, bo w poprzednim odcinku też tutaj wbijał, który nagrywałem w sumie, no wiecie, 10 minut temu. No i on dalej jest na stronie. No i chyba Snowman nie jest chętny. Czekajcie, tu już sobie wrzucę boty. Czekamy jeszcze ostatnią chwilę, czy wbije, czy nie. Jeśli nie, no to ja sobie już zaczynam tą bitwę, więc... Dobra, jest inny ziomeczek, który chciał być moim sojusznikiem. No i na starcie zaczynamy z prowadzeniem. Jesteśmy lepsi. Tutaj chyba ponownie, nie myślałem, że jesteśmy lepsi, ale mój skin niestety nie był jakiś super. Ale prowadzenie jest utrzymane. O kurde, kurde, no prowadzenie jest utracone. Nie. Kurde. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nightmare nie tym razem nie zaskoczył żadnymi dobrymi skinami. 86, bardzo małe różnice, bardzo małe różnice, chyba wystarczy. Tak, tak, wystarczyło chociaż, żeby zwyciężyć. Więc całe szczęście. Dobra, mam 259 zł, więc dalej trzeba działać. Dalej trzeba działać, tylko tym razem z inną taktyką. Czekajcie, o, Snowman tutaj jest. Dobra, tym razem zostanę jego przeciwnikiem. O, ten ziomeczek Davo LB. Też oczywiście pozdrawiamy. W poprzedniej bitwie był naszym sojusznikiem, również w tej. Więc zobaczymy, zobaczymy. Dwóch ziomeczków, którzy byli ze mną w drużynie. Jeden jest znowu, drugi jest przeciwnikiem. Coś tutaj będzie działo. Jest kałaszek u nas. No i mamy prowadzenie, bitwa jak na razie niezła, niezła bitwa.
Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w CS-ie i liczbę od 1 do 6.
123,99, no minimalna przewaga nasza, która jeszcze się zwiększa, jeszcze zwiększamy tą przewagę. Teraz ponownie jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, więc chyba z Davo LB nie zwyciężymy tą bitwę. Sorry chłopaki, ale tutaj no zwycięzcy są jedni, zwycięzcy są jedni, co tutaj wam gadać można. No zwyciężamy. Bardzo fajna bitwa, bardzo, bardzo fajna bitwa, jak widzicie. No i do kostki coraz bliżej. W ostatnim odcinku kostka siadła. Może i w tym się uda, może i w tym się uda zrobić właśnie koseczkę. Teraz tworzymy własną bitewkę, albo na skrzyneczki może bym poszedł. Kurde, może, ej, to jest moment, którego mogę najbardziej żałować lub najbardziej się z niego cieszyć. Ta skrzyneczka Turbo Win chodzi za mną od poprzedniego odcinka, wtedy nie mieliśmy za bardzo okazji jej otworzyć. Dziś spróbujemy. Spróbujemy, no obniży to nam sporo tutaj drogę, znaczy może oddalić nam sporo drogę do kosy, ale też może nie zrobić tak, że już otworzymy skrzynię z kosą, więc ja spróbuję. Ja spróbuję. Chcę chociaż raz otworzyć tą skrzyneczkę, no bo tak jak mówię, nigdy nie otwierałem, skrzyneczka jest nowa. Nie, widzowie z poprzedniego odcinka widzieli, co tam występuje. W sumie mogłem wam pokazać, ale chyba tak nie mogę przejść. Nie. Dobra, ja to zaczynam, zobaczycie w praniu.
Zobaczymy w trakcie, co poleci, co poleci, co poleci, kurde, ja naprawdę taką dużą... No nie. No nie, to są żarty po prostu. To są po prostu żarty, przecież to był remis, który przegrał. Ja pierdzielę, nie, no CASEHUG, nie. Remis na 2 na 2, na... Aj, takie rzeczy rzadko się zdarzają, z czego przegraliśmy. Oh, no niestety, niestety, nie zawsze może być idealnie, ale ja wrócę. Ja wrócę, moi drodzy. Tutaj ja się w życiu nie poddaję, nie ma szans. My tutaj lecimy dalej. Weźmiemy, nie, farmerskie, dobra, farmerskie skrzynki, nie, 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 nie. Foxy. Dawaj, 4. Tutaj Fox, StatTrak 4. I Champion 1. Dobra. I to tak będzie wyglądało. I 4 osoby. W ostatnim odcinku te 4-osobowe bitwy pozwoliły nam po prostu zdobyć kosę, więc może i dzisiaj też to będzie tak wyglądało, że dzięki bitwom 4-osobowym osiągniemy nasz cel. Niestety tamten pomysł z tą skrzyneczką turbo dobrym pomysłem się nie okazał. No ale może teraz uda nam się coś wykombinować. Ciągle też zdobywamy diamenty eventowe. Kurde, to nie jest wspólna bitwa. Nitro zdobywa. Zdobywam traitorka i to jest dużo. To jest na pewno dużo. O, kałaszkiem troszeczkę go podgonię. Niestety on też trafia dosyć dobrego skina, ale podgoniłem. Podgoniłem. Dwa takie same dokładnie skiny. No i skrzyneczka StatTrakowa. Skrzyneczka StatTrakowa, co tam nam zarzucisz? Mój będzie lepszy. Ej, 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 zaczyna to dobrze wyglądać. No zaczynało to dobrze wyglądać, a niestety no Nitro trafia w tym momencie. Ja pierdzielę, no nie, no. No już zaczynało to dobrze wyglądać, on znowu uciekł, znowu mi uciekł. Mam jeszcze jakieś tam szanse na zwycięstwo. Kurde, no ale czemu musiał trafić tego Royala? O, jeszcze tutaj poker może zaskoczy czymś, co? Ciekawe, czemu tutaj nas zaskoczy. Kałaszek również taki sam jak Nitro, no i skrzyneczka Champion. Czy ona to uratuje? Czy ona to uratuje? No niestety nie, no niestety nie. A do koski mogło być już naprawdę bardzo, bardzo blisko. Lecimy sobie na evencik. Bierzemy tryb high, czyli bardzo mocny, wysoki poziom, w którym zdobywamy bardzo przyzwoitego skina i jeszcze raz sobie klikamy. Okej, dobra. I mamy 83 zł na kolejną bitwę. Nie wiem, CASEHUG zaproponuję jakieś skrzyny rysowane, lubię. To też może być, może być. Może być. To też może być i to też może być, ok. To jest 51 zł, warta bitwa, więc 73, 81. Dobra, będzie to. Będzie to. 4 graczy zaznaczamy sobie. Ja zaczekam, może tutaj ktoś do nas po prostu powbija. Dobra, przeciwnik jest jeden, więc zaczynamy. Zaczynamy tutaj bitewkę z botami. Dobra, pierwsze skrzynie, potem wlecą skrzyneczki już z Jokerem, czyli tutaj szanse na każdego skina są po prostu wyrównane, na wszystko jest taka sama szansa. W skrzyneczce, no tutaj niestety, no kurde, nie to, tutaj jest fala. Fala jest najlepsza, prowadzenie jest nasze, super, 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 super trafik. Ateriska też będzie elegancka, naprawdę. Jest nieźle, jest nieźle, widzowie. Mamy jeszcze Orbita, mamy jeszcze Orbita z Sawany. Ej, kosa może być jeszcze nasza, kosa może jeszcze być, ale mocno, mocno to poszło, widzowie. Bardzo mocno, bardzo mocna bitwa, która daje nam kolejną szansę wręcz w dzisiejszym odcinku, żeby tą kostkę jeszcze, dobra, jakieś royale zaczęły się teraz pojawiać. Co jest Monsterek? Osirex w stanie Factory New, no ale Cyrexem no nie zrobi mi tutaj zbytnio dużego zagrożenia, słuchajcie, i to jest win, słuchajcie, to jest po prostu winek, więc kolejna bitwa przed nami, super, super. Udało się, bitwy czteroosobowe ostatnio naprawdę robią u nas robotę. Teraz pójdźmy, ej, zróbmy coś takiego. Zróbmy coś takiego. Skrzyneczka, której nie udało mi się otworzyć od samego początku eventu, właśnie ze względu na cenę w tym odcinku jest na to szansa. Czekajcie, otworzę tylko sobie darmową skrzyneczkę. W sumie nawet mogłem gorszą darmową skrzyneczkę otworzyć, no ale okej. O dobra, nie, będzie wystarczające, bo niestety trafnie jakiś najlepszy nie był z tej darmowej skrzyni. Zespołowe 2 na 2. Zaczynamy to. Zaczynamy to. Tej skrzyneczki nigdy, przenigdy na CaseHugu jeszcze nie otwierałem, odkąd jest event, więc będę miał teraz szansę, więc tak o, siedzimy z kciukami, patrzymy. Jak zobaczymy tej złotą koronę, to jesteśmy u celu. Nie zobaczyliśmy niestety złotej korony i skiny, no co mogę powiedzieć? Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście, widzowie? O co chodzi w ogóle? Przecież nawet nie wyskoczyło, że to jest Royal. W sumie zauważyłem też to w poprzednich bitwach, że trafiałem mocne skiny, nie było widać tak z dupy, no nie? Bowie Knife, Doppler Ruby. Ja pierdzielę, co tutaj się stało w tym momencie? Czemu troll walcząc ze mną w drużynie takich rzeczy nie robi? No cuda czasami się zdarzają, niestety po mojej stronie nie były dzisiaj. Jestem w szoku po tym, co się tutaj po prostu wydarzyło. No i co? Mi zostało się z wami pożegnać i co? Dzięki, na razie siema i